Tutaj yy, nasza ekipa. Dzisiaj na rocznicę... Cicho! Dzisiaj na sześćdziesiątą yy, okrągłą rocznicę lotu Jurija Gagarina w kosmos, pierwszego człowieka. Yy, wysyłamy w kosmos ludzika Lego, znaczy w kosmos, <laughs> yy, w, no, w atmosferę ludzika Lego, Incepcja, ludzika Lego.
Ja cię nagrywam, ja nagrywam.
Dobra, ja to zmontuję później. I yy, tu jest moduł z kamerką, ona już nagrywa.
Nie nagrywa jeszcze. Jeszcze nie włączyłem.
To wła- mogę włączyć?
Czekaj. Ląd. Przygotowywanie do startu.
Co?
<laughs> Sprawdzanie, sprawdzanie paliwa.
Tylko jak, jak mi jakieś powiadomienie wyjebie na telefonie, to się za, skończy nagrywanie, więc jak nie nagram całego lotu z pierwszej osoby, to przepraszam.
Ale spokojnie, mamy, mamy jeszcze osobę, mamy jeszcze trzecią osobę.
No.
Jeszcze drugą.
Y, tutaj jest kamera, nasz astronauta będzie siedział tu.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Nie tak.
I ten moduł jest luźno.
Kurde, ląd wypadł. Czekajcie, bo ląd wypadł.
Y, <laughs> Ten moduł jest luźno względem tego wszystkiego,
Ty, ale mogę, mogę nie podpalić tego. No w dół, w dół.
bo y, to mamy taki plan, że moduł Astra, czyli z kamerką i z astronautą, odpadnie od Hermesa i jakoś to przetrwa.
Dawaj. Dawaj. Kurde, to...
Hermes nie ma spadochronu, bo to nie ma sensu.
Ej, to się trzyma na... Wiesz co?
No właśnie.
Trzeba to troszkę jeszcze podkopać.
Dobra, dacie radę?
Ale to już zrób cięcie, żeby nikt tego nie oglądał.
Dobra. Podejście do startu. Raz, ale rozpikselowane to wszystko na nagrywaniu. Młody też nagrywa, może też będzie na YouTubie, jak to zmontuję. Co tam mordę drzecie? Leci!
Ło! Coś spadło, coś spadło!
Kilka rzeczy, coś odpadło.
Kamerka leci!
Kurwa, ale poleciała pionowo. Jezu. Hermes przeżył, kamerka.
Kamerka!
Na ciebie.
Zderzyła!
Dobra, nie wyłączyła się ze wstrząsu.
Wyłączyła.
Mam nadzieję, że się zapisało.
Ale nie, ona pewnie jak wylatała, jak spadła, to pewnie się włączyła.
Mam nadzieję, że się zapisało. To się zapisuje.
Włącza się, włącza się, włącza się.
Dobra.
Włączyła się, jest, działa, działa.
O Jezu.
Na razie. Gagarin! Czekajcie.
Gagarin, pokaż się.
Puszczamy. Puszczamy nagranie, jak leciało.
Dobra.